La Liga oficjalnie odwołała mecz, który miał się odbyć w Stanach Zjednoczonych. Desiré Doué wraca po kontuzji z piękną bramką. Fermin Lopez został pierwszym hiszpańskim piłkarzem, który strzelił hat-tricka dla F C Barcelony w historii Ligi Mistrzów, a Arabia Saudyjska buduje stadion piłkarski w chmurach. Ale to nie wszystko, bo w świecie piłki nożnej jak zwykle dzieje się dużo, dlatego zasubskrybuj mój kanał, żeby nic ważnego cię nie ominęło i napisz w komentarzach, jakie spotkanie Ligi Mistrzów wczoraj oglądałeś, a jeśli żadnego, to zostaw chociaż łapkę w górę. F C Barcelona zdemolowała Olympiakos sześć do jednego, ale sędzia miał w tym swój udział, bo niesłuszną czerwoną kartkę wyrwał Santiago Hezze, Argentyńczyk polskiego pochodzenia, którego przyjechał oglądać selekcjoner Jan Urban. Casado mocno popisał się swoimi umiejętnościami aktorskimi przy delikatnym kontakcie ręki rywala z jego twarzą. No i sędzia niestety się na to nabrał, dał zawodnikowi drugą żółtą kartkę i wyrzucił go z boiska. A że przepisy są niedopracowane, to V A R nawet nie mógł zwrócić mu uwagi, że popełnił błąd, bo nie mają prawa tego robić przy drugiej żółtej kartce. Mecz się potem dla ekipy z Grecji posypał, Duma Katalonii wykorzystała ich każdy błąd. Fermin Lopez zagrał kapitalne spotkanie i został pierwszym hiszpańskim piłkarzem, który strzelił hat-tricka dla F C Barcelony w Lidze Mistrzów, a Marcus Rashford dał mocne argumenty, żeby to właśnie on zagrał w podstawowym składzie na dziewiątce w El Clasico. W starciu Bayeru Leverkusen z Paris Saint-Germain wygranym przez ekipę Luisa Enrique siedem do dwóch dostaliśmy praktycznie wszystko, co się dało. Szybka bramka w siódmej minucie spotkania, dwie czerwone kartki po jednej dla każdej z ekip, niewykorzystany i wykorzystany rzut karny oraz grad bramek. Dodatkowo Desiré Doué wrócił po kontuzji i przypomniał o sobie, strzelając piękną bramkę. A co można po tym spotkaniu powiedzieć o niemieckiej ekipie? Że Erik ten Hag chyba nie był tu problemem. Arsenal totalnie zniszczył Atletico Madryt. Pierwsza połowa spokojna, kontrola, cierpliwość, ale druga totalna eksplozja. Strzelanie rozpoczął Gabriel, który główką po rzucie wolnym otworzył wynik. Następnie Gabriel, ale Martinelli dołożył ładną bramkę z pola karnego, a Szwed Gyökeres przełamał się dubletem. Arteta ustawił zespół perfekcyjnie, wszystko chodziło jak w zegarku, a Atletico dwa strzały na bramkę przez całe spotkanie. To mówi samo za siebie. Co ciekawe, The Gunners, odkąd prowadzi ich Hiszpan w fazie ligowej czy wcześniej, w fazie grupowej nigdy u siebie nie przegrali w Lidze Mistrzów, ani nie stracili nawet bramki. I robi to wrażenie, bo jeśli dalej będą tak grać, to mogą mocno w tej edycji namieszać. P S V totalnie rozniosło Napoli i wracamy do powiedzenia Napoli, Napoli, kupon ci. Pomimo że to mistrzowie Włoch wyszli na prowadzenie w trzydziestej pierwszej minucie po golu Scotta McTominaya, to potem jednak P S V wzięło sprawy w swoje ręce z intensywnością i pressingiem, przy którym Napoli wyglądała jak drużyna bez planu. Kluczowym momentem okazała się głupia czerwona kartka dla Luki w drugiej połowie, po której Włosi całkowicie się posypali. No a P S V to wykorzystało bez litości. Każda akcja kończyła się zagrożeniem, a kibice w Eindhoven mieli wieczór marzeń. Holenderski futbol jest mocno niedoceniany, ale wczoraj przypomniał o sobie w najlepszym możliwym stylu.
Manchester City pewnie wygrał z Villarreal dwa do zera i muszę to powiedzieć. Erling Haaland jest strasznie niedocenianym zawodnikiem. Chłop strzelił kolejną bramkę i już ma na koncie piętnaście w tym sezonie dla The Citizens, a wciąż mam wrażenie, że mówi się o nim za mało. Ma tyle samo trafień co Kylian Mbappe, gra w najlepszej lidze świata, a i tak nikt nie mówi o nim jako o poważnym kandydacie do zdobycia złotej piłki. Serio, trzeba to zmienić. Oprócz tego Borussia Dortmund pokonała Kopenhagę cztery do dwóch, a Jobe Bellingham asystą w tym spotkaniu zasłużył na pierwsze w barwach B V B pełne dziewięćdziesiąt minut. Całe spotkanie zagrał również Piotrek Zieliński, którego Inter wygrał cztery do zera. Kairat Almaty z Pafos po dziwnym meczu, w którym grali od czwartej minuty w przewadze jednego zawodnika, a ich bramkarz dostał ocenę dziesięć zero, broniąc pięć strzałów, zremisował bezbramkowo. Natomiast Newcastle okazał się być lepszy od Benfiki i w spotkaniu prowadzonym przez sędziego Szymona Marciniaka pewnie zwyciężyli trzy do zera. Olympique Marsylia miłym gestem uhonorowała swojego rekordzistę pod względem rozegranych spotkań Steve'a Mandandę. Ogłosili, że numer trzydzieści, z którym występował, zostanie zastrzeżony i już nikt z nim nie zagra. Mehdi Benatia, dyrektor piłkarski Marsylii, w sobotę na meczu pomiędzy Olimpikiem a klubem z dzieciństwa Francuza Le Havre wręczy mu oprawioną koszulkę z numerem trzydzieści. Mistrz świata z reprezentacją Francji w dwa tysiące osiemnastym roku ogłosił zakończenie kariery w zeszłym miesiącu w wieku czterdziestu lat. Jego ostatnim klubem było Stade Rennes. Jan Ziółkowski zbiera świetne opinie po swoich pierwszych występach w barwach A S Romy i w nagrodę ma zagrać w podstawowym składzie na Viktorię Pilzno w Lidze Europy. Dwudziestolatek od transferu zaliczył już trzy spotkania w Serie A, grając łącznie sześćdziesiąt trzy minuty. Niby niewiele, ale wystarczająco, by przekonać sztab i kibiców, że ma potencjał na duże granie. Włoskie media piszą, że młody obrońca znalazł się już na radarze kilku klubów Bundesligi oraz samego Interu Mediolan. A dodatkowo odszedł z Legii Warszawa w idealnym momencie, bo z klubu w tym momencie chce uciec trener. Iordanescu po trzeciej porażce z rzędu podał się do dymisji po meczu z Zagłębiem Lubin. We wtorek przyjechał na trening, ale wziął w nim udział przez niecały kwadrans. Zajęcia zostały odwołane, a piłkarze otrzymali czas wolny. Co śmieszne, przekazał zarządowi informację, że jest gotowy odejść, ale klub nadal w niego wierzy i chce, żeby został. Nie wiadomo więc, kto poprowadzi wojskowych w najbliższym spotkaniu Ligi Konferencji z Szachtarem Donieck, ale jedno jest pewne, Ziółkowski odszedł w idealnym momencie. Arabia Saudyjska przebiła samą siebie, powstaje tam pierwszy na świecie stadion w chmurach. Projekt nazywa się Neom Stadium i będzie częścią futurystycznego miasta The Line. Arena ma być zawieszona trzysta pięćdziesiąt metrów nad ziemią, pomieści około czterdziestu sześciu tysięcy kibiców i ma zostać otwarta w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, tuż przed mundialem w Arabii. Całość będzie zasilana energią odnawialną z futurystycznym designem i technologią rodem z filmu science fiction. Niektórzy mówią, że to pranie brudnych pieniędzy, inni, że początek nowej ery w futbolu, ale jedno jest pewne, czegoś takiego świat jeszcze nie widział.
La Liga oficjalnie po protestach odwołała spotkanie F C Barcelony z Villarrealem, które miało odbyć się w Miami. Brzmi fajnie, słońce, palmy, globalny marketing, ale prawda jest taka, że to był pomysł totalnie odklejony od rzeczywistości. Bo to zaburza zasady rywalizacji. Liga to nie festiwal marketingowy, tylko rozgrywki, w których każdy powinien mieć takie same warunki. I właśnie o tym mówił Dani Carvajal. Kapitan Realu jasno skrytykował pomysł, mówiąc, że takie decyzje zostawiłyby plamę na rozgrywkach i że piłka nożna nie może zamieniać się w objazdowy cyrk dla sponsorów. Tebas oczywiście narzeka, że to stracona szansa dla ligi, ale prawda jest taka, że to była tylko komercjalizacja na siłę. Piłkarze mają rację, a protesty przyniosły efekty, bo ta porażka dla Javiera Tebasa będzie ważną lekcją na przyszłość. Przygoda Sebastiana Szymańskiego w Turcji powoli dobiega końca, ale nie za bardzo przyjemnie, bo kibice nazywają go zdrajcą. Dlaczego? Latem Szymański mocno naciskał na transfer do Olympiku Lyon. Negocjacje trwały tygodniami, choć ostatecznie do zmiany klubu nie doszło. A teraz pozycja Polaka obecnie w Fenerbahce nie jest tak mocna jak kilka miesięcy temu. Obecny trener Domenico Tedesco nie widzi w Szymańskim takiego kluczowego piłkarza, jak widział go trener Jose Mourinho, a sam zawodnik, jak podają tureckie źródła, chciałby zmienić otoczenie. Dlatego temat Lyonu znowu wrócił. Francuski klub ponownie obserwuje Szymańskiego i według doniesień zimą ma wystąpić z ofertą. I właśnie przez to w ostatnim meczu Fenerbahce jego sytuacja się pogorszyła. Szymański wszedł z ławki, a kibice gwizdali przy każdym jego kontakcie z piłką. W mediach tureckich pojawiło się stwierdzenie, że kibice już nie wybaczą, bo czują się zawiedzeni postawą zawodnika. Po zwolnieniu Postecoglou z Nottingham Forest klub nie czekał długo. Ogłoszono, że nowym szkoleniowcem został Sean Dyche. Prawdziwy angielski wojownik na ławce. Przez dziesięć lat prowadził Burnley, potem pracował w Evertonie, z którym rozstał się w styczniu tego roku, a teraz wraca do klubu, w którym grał jako zawodnik. Styl Dyche'a to twarda gra, dyscyplina i prosty futbol, więc dla Forest może to być dokładnie to, czego potrzebują, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Graham Potter został nowym selekcjonerem reprezentacji Szwecji. Były trener między innymi Chelsea i Brighton ma poprowadzić kadrową przebudowę po nieudanych eliminacjach do Mistrzostw Świata i wprowadzić zespół na mundial przez baraże, bo tylko wtedy zostanie przedłużony jego kontrakt. Szwedzi liczą, że jego analityczne podejście i spokojny styl pracy dadzą efekty tam, gdzie dotąd brakowało stabilizacji. A ja nie sądzę, że to dobry pomysł, ale cieszę się, bo to właśnie na nich możemy trafić w barażach do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Już teraz grają słabo, a z nim za sterami może być tylko gorzej. W dwa tysiące dziewiątym roku Maroko zainwestowało ponad sześćdziesiąt pięć milionów dolarów w stworzenie Akademii Mohameda szóstego, projektu, który miał jedno zadanie – zbudować przyszłość marokańskiego futbolu od podstaw. I dziś wystarczy już spojrzeć na efekty. Doszli do półfinału Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego, zdobyli brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich dwa tysiące dwudziestego czwartego, Zwyciężyli w Pucharze Narodów Afryki U siedemnaście, a teraz jeszcze zgarnęli Mistrzostwo Świata U dwadzieścia. Jak patrzę na to, jak oni to zrobili, to aż chce się powiedzieć, takie coś przydałoby się też u nas. Bo Polacy, którzy wyjeżdżają za granicę, ciągle powtarzają, jak bardzo różni się intensywność treningów i jak dużo muszą się aklimatyzować w nowym otoczeniu. To nie jest normalne. No dobra, ale jakie spotkania czekają na nas dzisiaj w Lidze Mistrzów? Zaczynamy o osiemnastej czterdzieści pięć. Athletic Bilbao zagra z Karabachem, a Galatasaray z Bodo Glimt. Następnie dostaniemy hit kolejki, w którym Real Madryt podejmie u siebie Juventus. Chelsea zagra ze słabym w tym sezonie Ajaxem, Sporting z Olimpikiem Marsylią, A S Monaco z Tottenhamem, Atalanta ze Slavią Pragą, Bayern Monachium z Klubem Bruges, a Liverpool pojedzie przełamać passę we Frankfurcie. Jeśli zostałeś do końca, to zostaw łapkę w górę i podbij ten film, jeśli materiał Ci się spodobał. Będę bardzo wdzięczny i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!